Siemanko widzowie, to jest już odcinek trzeci z F NAF Secrets of the Mimic i dzisiaj y, postaram się o wiele, o wiele więcej, bo w tym odcinku nie wiedzieliśmy, ale już trochę wiem i właśnie widzieliście, że kapelusz włożyłem do maszyny i on tu jest. I tam pisze D T I Roxy. No to czekaj, to jest przyszłość czy przeszłość? Bo ja zwariuję. Jakby to jest przeszłość. Bo wiem, że tu ma być mimik, co wygląda o wiele inaczej. O wiele dziwniej i starzej, że jest stary. Więc chyba jest przyszłość.
Now, what are you waiting for? Keep on trucking. Over and out.
I sam nie. Ale mamy dźwignię już tu. Bo, bo wymieniłem na dźwignię. I co? Wchodzimy tu. O fuck! Co to jest? Nie. Nie, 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 nie. Nie, on tu, on tu biegnie, on tu biegnie. Nie! No nie! No już na start. Takie rzeczy. On tu biegnie, on tu biegnie. No chowam się tu. No co jest? Już na początku odcinka tacie coś. No nie. Zdasz. No. Jest jeszcze pół roku do F NAF dwa filmu. Czekacie na film? Napiszcie w komentarzu. Bo ja mega. Może on jeszcze tu jest? No teraz się trzęsie, no to jest. Może zaryzykuję i dostanę jumpscare'a. Chyba tak. Trzęsie się. Dobra, wychodzę. No on tu się kręci. Oj. Ech, już jest mega późno, a ja jeszcze gram.
I to jest najgorsze. Po tym y, odcinku pójdę spać, bo jest już w miarę późno. I będzie kolejny odcinek. Ale i tak wy to widzicie późno, więc ja się raczej ten filmik nagram pojutrze w poniedziałek. Nie wiem, czy u was jest poniedziałek, czy nie. Ale on się tu kręci. I to mi się nie podoba. <clears throat> Może tak przebiegnę? Jo! Dostałem jumpscare'a. Może to tam było wybuchnięcie. Znaczy, ja dostałem jumpscare'a. Dlaczego tam był taki ogień? Ej, a dlaczego ja tak... O, tak. Może to się da, to ja trzeba się zawołać. Bez sensu trochę, że to miejsce jest takie wielkie, bo trochę się gubię. No nie wiem, to biegnie. I znowu sobie posiedzisz w szafce trochę czasu. Albo jednak nie. Ale jak on tu będzie cały czas, no to lipa. Nie ma go, nie ma go, nie ma go. Wchodzimy, wchodzimy. Jest. Mam zapis gry. Udało się. Otwieram znajdźkę. O. Jakiś piesek. Ma nożyczki. Teacher. Scena. To mi nie działa. No najgorzej, bo ja później się będę musiał tu wracać na pewno. Nawiedzony dom. Czyli coś tak.
Co to jest? jeden, pięć, siedem, pięć. Nie wiem. Idę dalej. Chyba muszę iść tu do windy. Bo dalej raczej chyba nic nie mam, co nie? To jest zamknięte. A tu nie wejdę. O, tu mam tą maszynę. Ej, mogę cię wymienić na, jakiś, na jakąś rzecz? A nie, bo mam zero. To rzeczy, które znalazłem. Ta piątka coś pewnie znaczy. Drugie piętro. A, zacięło się jak zawsze. Zapis z gry. Nie mam dźwigni. A może powinien mieć? Muszę z, z tych tu rzeczy. Co to jest? Raczej tu za chwilę pójdę. A tutaj? O, będę miał yy, nowy ten. No. No dobra. Chyba wszędzie muszą być zdjęcia, ale to zrobię później, bo najpierw... O, prezent. Najpierw chcę zobaczyć, co tam będzie. Maska. Chociaż jeszcze. Może to tu, może w tej maszynie będzie ta dźwignia.
Nie, dalej nie mam. Trochę słabo. Jest trochę, tylko mega. Helper. Maps. Run. I kropka kropka exe. Showroom trzy. Dobra, wychodzę stamtąd. Idziemy tu teraz. O nie! Nie, to jest ten prezent. O nie. Nie, on za chwilę wyskoczy. Nie. Czyli dużo trochę kręcę. Nie no, on wyskoczy. To nie działa. To nic nie daje. No chyba muszę jeszcze. Jezu! Wystraszyłem się! Ale mam dźwignię, więc nara. A i się zepsuło. Czekaj. No bo jeszcze tu muszę. Muszę to zrobić, żeby miał nowy wzór. Już to zrobiłem, widzowie. Już mamy odblokowany nowy wzór. I teraz tam chyba możemy iść. Widzicie na tym pilocie, że teraz trzeci. Dobra. Let's play. B. Co? Dziwno trochę te postacie, ale okej.
Please select your method of delivery.
O, Staffbot.
Welcome, new user. I will make it snap, snap, snappy.
Nie, no nie Staffbotem, ale przypomina Staffbota.
Package, letter, parcel, post, postcard, card, communication, note, memo, memorandum, missive, report, news, dispatch, document, bulletin, epistle.
Okej, sobie Piszesz.
Execute.
Idę tutaj. Pyk, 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 pyk. Po. Co jest? Ej, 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 ej. Ej, ej, co on tu robi? Jak to? O. Ej, tam jest box. On boxem tu wszedł? On tak boxem chodził? Jezu, nie. Nie, on, on mnie jumpscaruje. Co? Nie, zostaw mnie. Weź, nie, nie, ja zetnę. Chyba. No jak ja miałem uciec? Jak? Powiedzcie mi, jak ja miałem uciec? No i znowu tu. Mamy kręcić, kręcić, kręcić. O, już jest. Dobra. Nie, no ten wzór mi się zapisał. Nie zapisał mi się. Dobra. To. I znowu jesteś. Musiałem znowu się męczyć stąd. Wzorem. A jak on szedł tak boksem? Skakać. A no biedny staw bocik, zostaw go. To cię rozwaliło. Mam tu. Dobra, nara. Aha, ej, co jest? Hej, jeszcze może w drugą stronę. No co jest? Nie, ja spadnę. No i spadłem. No. Dobra, gdzie ja jestem? <laughs> Nie, o nie, Jackie to był. To była. To jest dziewczyna. A szkoda. No. No nie, ona mnie będzie śledziła teraz. Tu też? Nie. A tu? Nie. <laughs> Ale miałem nadzieję. Tu jej nie ma. Tu pewnie będzie. Nie. A, ja to muszę otworzyć. I find you? Dobra, widzowie, ja kończę odcinek, bo i tak za chwilę będzie kolejny. Więc pamiętajcie, żeby zasubskrybować i zalajkować.